Cześć, witajcie! Tutaj MTM, a to ósmy odcinek naszej serii Wyklikajmy w Warcraft 3 Kuźnia Chaosu, albo jak kto woli, Rzeźnia Chaosu. Zapraszam do oglądania, słuchania czy czegoś tam jeszcze. Jak to jest moje przywitanie na zawsze. I posłuchajcie tego prologu, znaczy jakiego prologu, krótkiego przerywnika, o. Intra, można tak powiedzieć.
Witaj, młody książę. Musimy porozmawiać.
Nie mam teraz czasu. W Stratholme czekają mnie pilne sprawy.
Posłuchaj mnie, chłopcze. To królestwo jest już stracone. Ogarnął je cień. Nic go nie powstrzyma. Jeśli naprawdę chcesz ocalić swój lud, poprowadź go na zachód. Za morze.
Mam uciekać? Moje miejsce jest tutaj i tu będę bronić swego ludu.
Więc dokonałeś wyboru. Ale pamiętaj, im zacieklej walczysz z wrogiem, tym szybciej pchasz swych ludzi w jego szeregi.
Kruczek, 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 jak nasz kruczek za pierwszego odcinka.
Wybacz, że się ukryłam, Arthasie. Chciałam tylko...
Nawet nie mów.
Wyczułam w nim potężną moc. Może ma rację. Może naprawdę wie, co się zdarzy.
I tak nie porzucę ojczyzny w potrzebie, choćby nawet ten szaleniec rzeczywiście znał przyszłość. Ruszajmy.
Hajmy, znaczy... Rozdział 6 ubój. Następnego dnia wczesnym rankiem na przedmieściach Stratholme idę coś sprawdzić, bo myślę, że nagrywam w full half, wiecie o co chodzi. Half size, cześć. Jednak moje obawy się nie sprawdziły, jednak kiedyś się może sprawdzą. Słuchajcie, intra do tego.
Fajnie, że jesteś, Utherze.
Nie tym tonem, chłopcze. Może i jesteś księciem, ale jako paladyn nadal mi podlegasz.
Jak mógłbym zapomnieć? Słuchaj, Utherze, muszę ci coś powiedzieć na temat tej zarazy. O nie, przybywamy za późno. Wszyscy ludzie zostali zarażeni. Może wyglądają na zdrowych, ale to tylko kwestia czasu, nim zmienią się w nieumarłych.
Nieumarłych.
Co takiego?
Całe miasto musi zostać oczyszczone.
Jak możesz w ogóle o tym myśleć? Musi istnieć inny sposób.
Do diabła, Uterze! Jako twój przyszły król rozkazuję ci oczyścić miasto.
Jeszcze nie jesteś królem, chłopcze. A choćbyś nim był, i tak bym cię nie usłuchał.
Więc muszę to potraktować jako akt zdrady.
Zdrady? Oszalałeś, Arthasie?
Czyżby? Lordzie Uterze, na mocy prawa sukcesji i należnej mi władzy odbieram ci piastowane godności i zawieszam w służbie twoich paladynów.
Arthasie, nie możesz.
Już to zrobiłem. Ci z was, których wolą jest ratować królestwo, za mną. Reszta precz z moich oczu.
Oczywiście koloru
Popełniłeś właśnie straszliwy błąd, książę.
morskiego, czy jasno-szarego bardziej.
Jaina?
Poszli se.
Wybacz, Arthasie.
No i ona też.
Nie mogę na to patrzeć.
Na co? <laughs> Dobra. No i kontrolujemy to miasto i naszym celem jest prosty, krótki i zajebisty. Zabij 100 zombie, Left 4 Dead 2. Dobra. Zniszcz domy zarażonych wieśniaków. Powstrzymaj Mal'Ganisa. Przetworzymy 100 zombie. Mal'Ganis to ten niby taki jeden z generałów nieumarłych. Tutaj zarażenie Arthas 0. To kurde, gramy, nie wiem co.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Mamy tutaj, mamy już rycerzy. Chwila, zrobię zapis na MTM. Popatrzcie, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Tak, panie. Rozkazuj. Mój ulubiony kolor to niebieski.
Nie! Żółty! Zwycięstwo dla Lordaeronu!
Wać pan do mnie mówisz? Na bogów, ależ ty mnie wkurzasz!
Jasz.
Nigdy nie mówię ni. Cholerny hełm. Nie mogę.
Gwałcą koniki.
Wasza miłość.
Dobra, dobra. I teraz wczytujemy ten save. Żeby nie tracić czasu, bo Mal'Ganis w każdej chwili się pojawia. Zaczyna pojawiać. Może się pojawić, więc...
Nie trzeba mi się kłaniać.
Dlatego! Rycerze. Tutaj, trochę tutaj... O fuck, co ja zrobiłem?
Tak, panie.
O fuck.
Co?
O fuck. Dobra, ale to było dziwne. Ale zanim zacznie, to niech wyszkolą dwóch chłopów. Może nawet trzech.
Światłość jest mą siłą.
Trochę tych. Tych.
Tak,
A wieża zabije owieczkę.
Gotów do pracy. O co chodzi?
Gotów do pracy.
Tak, panie.
No idziemy, idziemy, nie tracić czasu.
Służę światłości.
Gówno zrobiłem, za przeproszeniem.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wszystko polepszać, wszystko ulepszać. O, jeszcze on.
Gotów do pracy.
O, suczy motherfucker. Biegnij, mały, biegnij.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Biegnij. Szybko.
Światłość jest mą siłą.
Kontrol 1.
Jak najbardziej.
I jeb.
Oczywiście.
Ogólnie naszym celem jest zniszczenie z domków. Z każdego domku wychodzą 4 wieśniaków, które zamieniają się później w zombie.
Honor.
W poprzednim odcinku była taka mała tuska wioska, która też była, można ją było tak właśnie zniszczyć.
Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość.
Tu musimy zrobić to przed Mal'Ganisem, który się pojawi dosłownie za parę chwil. I tu mamy już wieśniaków, najlepiej ich rozwalać.
Mądry plan. Poczuj mój gniew.
O, już się Mal'Ganis pojawił niestety. Tutaj mamy.
Czekałem na ciebie, książę. Jestem Mal'Ganis. Jak widzisz, przejąłem władzę nad twoim ludem. Zawładnę tym miastem, dom po domu, aż wreszcie płomień życia zagaśnie w nim. Na zawsze.
Nie pozwolę na to! Wolę sam zabić tych ludzi, niż dopuścić, by po śmierci stali się twoimi niewolnikami.
No i tutaj mamy już zarażonych wieśniaków, bo niestety ten idiota, debil i sesraniec przerwał nam naszą... Bez jej ukradł!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Jaki chuj! Znaczy, jaki gnój.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Przepraszam. Zabić go! Jak go zabijemy, wygramy misję!
Oczywiście.
Nie, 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 nie!
Za mojego ojca, króla.
Kurde, Arthas, gdzie się poniaczysz?
Jak najbardziej.
Kurde, zabij tego dupka.
Nic cię już nie uratuje.
Dobra, widzicie, wygrywa z nami gnój zasrany przez gołębie ruchany.
Czego ci trzeba?
Żeby obudzić swoje jednostki, trzeba je po prostu stuknąć. Stuknij w okularki.
Służę światłości.
O tak, fuck.
W imię króla, mojego ojca.
Nie, no. Ty. O kurde, miałem to wziąć. A tu się już stworzą ci...
Jakieś niebezpieczeństwo? Nic cię już nie uratuje.
Myślę, że tą pierwszą jakąś misję.
Nadchodzi sprawiedliwość. Za mojego ojca, króla.
Nie. Tutaj trzeba być szybkim.
Oczywiście. Nadchodzi sprawiedliwość.
Już wygrywamy 7-5. Musimy 100, więc to nie będzie taka łatwa robota, lecz to jest takie łatwe, że cholera wie. Tu troszeczkę doszkolimy dwóch, kurde. Ty, zrób farmy dwie.
Służę światłości.
Also.
W imię króla, mojego ojca.
Dziewczynki są mocniejsze od chłopaków? Znaczy, nieważne, to było dziwne w ogóle, co ja powiedziałem.
Na honor.
Nieważne.
Oczywiście.
Nie wiem, <laughs> co ja powiedziałam.
Jak najbardziej.
O Boże.
Na honor.
MTM, jesteś debilem. Oni będą tu bronić, ponieważ tutaj jest baza. Bo ogólnie zauważyliście, że cała mapa jest prawie, powtarzam, prawie jest
Światłość jest mą siłą. Plugawy nędznik.
Skończone.
oświetlona, że widzimy to.
Nic cię już nie uratuje.
Dlatego, że pominęli, zrobili to specjalnie, bo tam, gdzie nie widać, to tam jest baza fioletowych i nie będziemy ich atakować, bo tak naprawdę nie ma sensu.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Tutaj się budują nasze kury Stalingrad. No, wszystko jest gites.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Tutaj jak zabijemy Mal'Ganisa, to po prostu wskrzeszenie, czyli po prostu się wskrzesza za ten parę minut i to dużo polepsza, bo on tylko
Nadchodzi sprawiedliwość. Za mojego ojca, króla. Nadchodzi sprawiedliwość. Na honor.
Skończone.
Jak najbardziej.
przeszkadza.
Na honor.
Albo robi swoje. Chyba zniszczymy tą placówkę, zanim się wskrzesi, albo nie. Ale na pewno będziemy mogli już zbudować paru kuszników. Przy tym polepszyć ich siłę.
Światłość jest mą siłą.
O, super.
Nic cię już nie uratuje.
Zrobię już kapłanów, bo moim zdaniem kapłani to też jest bardzo wspaniała jednostka.
Plugawy nędznik. Za mojego ojca, króla.
Dobra, o tu są szczurki. Jaki piękny szczurek. O, ucieka nam szczurek. Spam! Kurde, spam.
Służę światłości.
To było fajne, gdyby raniło, ale to by było za łatwe.
Nic cię już nie uratuje. Nadchodzi sprawiedliwość.
Nie! Szczelni kuszników? Już po Heroesie mam. Od razu zamek. Nie ma sensu się opierniczać, szczerze mówiąc.
Jakieś niebezpieczeństwo? Plugawy nędznik.
Żyję ponownie.
Zajebiście. Już żyje ponownie. Sam się nawet...
Jak najbardziej.
Widzicie, nawet się pochwalił, że żyje ponownie.
Oczywiście.
O tu właśnie możemy zauważyć, że idzie do nas mała aremka.
Jak najbardziej.
Aremka? What the fuck?
Na honor.
Armia. Tutaj jest, widzimy, już mają więcej plugastw. Więcej plugastw, przecież ani razu nie mieli plugastw. Więcej jednostek. Przynajmniej tutaj bardziej bym ze mną, tutaj w wiosce, kurde, co ja gadam?
Sprawiedliwości się stanie zadość.
W naszej bazie wypadowej łosucz.
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
What the fuck? No nie w niego!
Nic cię już nie uratuje.
Jego możemy wskrzesić. Dobra, sucz padł.
Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej.
Tam idzie Mal'Ganis. Na razie jest 31 do ki.
Na honor.
Zrobimy to szybko.
Najbardziej.
A tutaj
Czego ci trzeba?
strzegłbym posasa. Mam dużo złota. Znaczy, już nie mam, ale miałem.
Światłość jest mą siłą.
Wykrutował. Może trochę przesadziłem. Czarny proch? O, sucz. Załóż więcej farm. Wiedziałem. Załóż ich w cholerę, żebym później nie miał jęków. Nie! To będzie więcej bólu.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Kreska. To zadość uczynienie. Dobra. Nie wiem.
Za mojego ojca, króla.
Chyba skończymy to w tym. Jak nie, to zaczniemy od razu tamtą, jeżeli nie skończymy. Ale chcę się starać skończyć w tym. Mamy już 35. Po tym będziemy mieć...
Plugawy nędznik.
Mam tak nieparzyście, dlatego że Mal'Ganis...
Poczuj mój gniew.
Jak my zniszczyliśmy z...
Nic cię już nie uratuje.
O, dobra, zabiliśmy go przed. O Jezus, co się dzieje? Elitarna Gwardia Nieumarłych. Tu mamy lekką armię. Myślę, że dwóch mogę posłać do nas. Niech się tu przyjdą.
Służę światłości.
Ponieważ Mal'Ganis będzie nas walczył.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Walczył.
Poczuj mój gniew.
Boże.
Na honor.
Będzie na nas szedł. Znaczy, nie, mamo.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Będzie nas atakował.
Mądry plan.
Nas tutaj, nie tu. Więc chcę mieć jak najwięcej jednostek. Przy tym chciałbym wyrekrutować przynajmniej dwóch szczelników. U, tu!
Światłość jest mą siłą.
To jest taka nudenka misja.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Niż Jezus.
Nic cię już nie uratuje.
O, super. Widzicie, Arthas jak przypieprzy, to już porządnie, a nie tak cienko jak kiedyś.
Na honor.
What the fuck? Szczur. Ty biegnij, wybiegnijcie tu.
Służę światłości. Poczuj mój gniew.
Ty tu. Ty tu.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Wy tu. Wy tu.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra, pięknie.
Oczywiście.
Już mamy połowę, połowę.
Plugawy nędznik.
A gdzie jest nasz Mal'Ganis?
Skończone.
Tu jest nasz Mal'Ganis. Tutaj mamy dodatkową armię, rękę, Jezus. Co się dzisiaj ze mną dzieje z tymi nazwami? Ja ich... No, jak załatwisz, to załatwisz. Ja pierdzielę. No i kolejne zombiaki. Co się tu dzieje?
Masz już jakiś cel?
Gwałcić, palić, trzeba zgrabić. Potrzeba nam więcej. Czemu oni nie walczą?
Światłość jest mą siłą.
Walczcie. <clears throat> No bo tak dziwnie.
Za mojego ojca, króla.
O, sucz! Wojna!
Jak najbardziej.
Jeszcze... Nie! O fuck, zjes. Zesrany chuju. O Boże. Nie, nie, nie. Nie patrzę, mylę swoich...
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
No i jeszcze zajebiście.
Światłość jest mą siłą.
Wiem, co wykonamy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
No i zajebiście wszystko.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Wszystko zajebiście. Rozpiździli nam armię. Nie powiem, że nie.
Służę światłości.
Tego nawalać. Jaka wojenka. Zabić go?
Mądry plan.
Zabić go chuja. Bo on wszystko niszczy. Ale miałem wrażenie, że nie wiem, nagrywanie przestaje. O, sucz. Wypieprzać mi stąd. Tego!
Światłość jest mą siłą.
Ile pluga z ja pierdzielę.
Oczywiście.
No, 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 dobra. Tego.
Poczuj mój gniew.
Rannych.
Za mojego ojca, króla.
Rannych.
Na honor.
O, super.
Nic cię już nie uratuje.
Przywrócenie. Jest ta mikstura zadziałała.
Jak najbardziej.
O matko, to było... Chociaż czemu ja się pieprzę? Skrzeszać ich tutaj, to jest nasz ultimate.
Jakieś niebezpieczeństwo?
O nie, uciekaj mi stąd.
Służę światłości.
Pomóż mu, nie wiem.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Zostaw go. Dobra, teraz była wielka bitwa piękna, którą oczywiście wygrałem, ale po długiej...
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Służę światłości.
Nasi kusznicy... Nie wiem, paru straciłem na pewno, ale na pewno, więc...
Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości.
Ale na pewno rozgromiłem Mal'Ganisa. To jest plus.
Światłość jest mą siłą.
Strzelać w to.
Poczuj mój gniew.
I mam... Do mnie łucznicy doszli, co będą odstrzeliwać tych wieśniarów.
Nic cię już nie uratuje. Nadchodzi sprawiedliwość.
No strzelaj, kurwa!
Służę światłości.
Zacięło mi się.
Na honor.
Dobra, on jest strasznie chory, więc trzeba go ten...
Plugawy nędznik.
O Boże, ja wygrywam prawie połową, co on ma, więc tak naprawdę można wyrekrutować jeszcze właśnie 4, żeby mieć już porządną armię.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Uż! Fuck, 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 fuck.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Dobra, to mój błąd.
Plugawy nędznik.
Popatrzę się na moją bazę. Znaczy, dobrze z drugiej strony, ale z pierwszej strony chcę skończyć ten odcinek w tym odcinku, znaczy tą misję w tym odcinku.
Oczywiście.
Co ja gadam?
Nie trzeba mi się kłaniać. W imię króla, mojego ojca.
Czym szybciej zabiję tamtego, czy tamtą.
Poczuj mój gniew. Jak najbardziej.
Wiem, że to dziwnie brzmi, ale tu to jest taki fajny paseczek.
Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor.
What the fuck? Fajny taki pasek z tych domów. 8 domów w tym miejscu, więc Mal'Ganis jeszcze pół minuty do wskrzeszenia. Tam wszystko legion, cały legion dobrowej jazdy sobie weźmiemy ze sobą, ponieważ tutaj chyba bardziej się przyda, ponieważ cały czas to my natrafiamy na te ataki od tych fioletowych, więc to nie ma najmniejszego sensu.
Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew. Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew. Nic cię już nie uratuje.
Nie chcę iść daleko, bo nie chcę łazić po całej mapie.
Plugawy nędznik.
W imię króla, mojego ojca.
<coughs> Nie wiem, czy to wystarczy tu, na 100. Chyba nie. Albo.
Plugawy nędznik.
Albo?
W imię króla, mojego ojca.
Szybko, szybko. No nie.
Żyję ponownie.
Znowu ten puret. Puret?
Światłość jest mą siłą.
Mam nadzieję, że się zrespi.
W imię króla, mojego ojca.
Gdzieś daleko ode mnie. Nie chcę z nim znowu walczyć.
Poczuj mój gniew. Oczywiście.
Dobra.
W imię króla, mojego ojca.
Jedna strona polazła. Nie chcę tam niszczyć inne budynki. Załóżmy się, że tepnie się w tu. Będę musiał iść... No nie, tu się tepnął. Tam ma chyba punkt spawnu, bo...
Plugawy nędznik. Poczuj mój gniew. Za mojego ojca, króla.
No dobra. 88!
W imię króla, mojego ojca.
Łatwa misja. Może te misje są takie proste. Ja kiedyś myślałem, że nie są proste, ale wtedy ja byłem dopiero początkującym.
Plugawy nędznik.
Kiedyś może to nie było.
Za mojego ojca, króla.
Ale ciekawe, jak mi pójdzie ostatnia misja w Warcrafcie.
Poczuj mój gniew.
Jeżeli ta mi idzie, znaczy, to jest prosta, bez jaj.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
92, skończę to za chwilę. Gdzie, powiem wam, przepraszam, że krótki odcinek. A nie, nawet kręcę moim zdaniem prawie 20 minut, więc to nie jest aż takie krótkie, więc nie będziecie narzekać.
Nic cię już nie uratuje. Nadchodzi sprawiedliwość. W imię króla, mojego ojca.
No ten budynek już wygrałem. Już, do widzenia. Mal'Ganisie sobie już idź. Do widzenia.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Komentarz koniec. Odcinek króciutki.
Za mojego ojca, króla.
Dobra. Dun, dun, dun.
Gniew.
Dun, dun, dun. Skończyłem misję w 20 minutach. A ja myślałem, że ja to na dwa odcinki. Ja pieprzę.
Skończmy z tym, Mal'Ganisie. Natychmiast. Załatwmy to między sobą. Tylko ty i ja.
Odważne słowa. Przykro mi, młody książę, ale to jeszcze nie koniec. Twoja podróż dopiero się zaczyna.
Ojej.
Zbierz swoich ludzi i udaj się do mroźnej krainy Northrend. Tam wyrównamy nasze rachunki i tam poznasz wreszcie swoje prawdziwe przeznaczenie.
W następnej misji mówię wam, że na pewno będą dwa odcinki.
Do diabła z tobą, Mal'Ganisie! Pójdę twym tropem choćby na koniec świata! Słyszałeś? Na koniec świata!
Arthas się wkurzył. No ale to jest już koniec odcinka, więc zapraszam was do kolejnego. <clears throat> Jeżeli macie ochotę, zasubskrybuj. Jeżeli masz ochotę, zasubskrybuj mój kanał oraz oceń film. Nie zapomnij tylko o komentarzu pod filmem. Na razie, cześć. W statystykach wypadłem najlepiej oprócz zasobów, bo zawsze w zasobach jestem najgorszy. Dobra, to cześć. Hello!